Konturówka w pisaku, błyszczyk z taką dziwną szpatułką oraz trwałe tinty do ust. Czas na przegląd nowości od marki Lamel. Jak widzicie, w kolekcji znajduje się cała masa nowości. Mamy tutaj paletkę cieni. Zobaczcie, jakie ma przepiękne kolory. Sześć błysków, dwa maty i jeden taki cień matowy z drobinką oraz duochrom. W kolekcji znajdują się dwa przepiękne, ultra błyszczące cienie w słoiczku. Jestem przekonana, że ten złoty cień wyprzeda się z prędkością światła. Tylko zobaczcie, jak to się prześlicznie błyszczy. Także biegnijcie, póki są jeszcze dostępne. A my przechodzimy już do róży o takiej bardzo kremowej formule. Ten kolor jest mocno w trendzie winter makeup. W kolekcji znajduje się także maskara o takim burgundowym odcieniu. Pierwszy raz w życiu robiłam swatcha maskary. Oraz błyszczyk i dwa tinty do ust, które są bardzo trwałe. Mamy tutaj konturówki w pisaku w takich dwóch odcieniach oraz prześliczne kredki do oczu. Dajcie koniecznie znać, który kosmetyk z tej kolekcji podoba Wam się najbardziej.